Cześć wszystkim, z tej strony Adik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałem wam pokazać parę rzeczy, ponieważ planuję nowy projekcik, taki malutki. Um, ale myślę, że będzie to ciekawe. Dla mnie to jest też na pewno nowość. E, już wam pokazuję, o co chodzi. Więc przede wszystkim zamówiłem sobie na Ali e, dwa zwykłe białe klony. To są te takie jakby inspirowane tymi starymi, tymi takimi, jak to niektórzy nazywają, O G klony. To jest inspirowane dlatego, że no, te nadruki są i tak trochę inne i tak dalej. Wiadomo, to nie jest prawdziwe Lego, tylko to jest W M Blocks. Oczywiście znacie e, już moje podejście do tej firmy. Firma jest naprawdę dobra, więc zdecydowałem się na zamówienie sobie dwóch takich klonów. Ale po co mi te klony? Skoro mam z prawdziwego Lego właśnie takie, takie białe i tak dalej. No więc prawdziwego Lego nie chciałbym uszkadzać, że tak to ujmę. A to z tym mogę robić różne rzeczy. Więc postanowiłem, że zakupię sobie farbki i spróbuję to sobie pomalować po prostu. Um, więc to jest ten taki mały projekt. Na razie na sam początek będę chciał zrobić jednego klona, e, na którego mam plan i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Jeśli to wyjdzie dalej, to będę to kontynuował. Jeśli nie wyjdzie, no to najpewniej nie <laughs> będziecie wiedzieć, że nie wyszło. Po prostu nie wleci żaden inny film z tego, albo wleci coś, że po prostu nie wyszło i nie, to nie ma sensu. W każdym razie, no zobaczmy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja nie mam jakichś mega zdolności manualnych, więc wszystko się okaże w praniu, jak to wygląda. No ale mam nadzieję, że się uda, szczerze mówiąc, bo fajnie mieć taką, taką jakąś zajawkę do customowania i tak, da-, i tak dalej. Fajnie by było sobie zrobić jakąś armię różnych, najróżniejszych, które Lego nie wydało. No więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie kciuki. Także dzięki za oglądanie, zachęcam do subskrypcji. No i zapraszam na następne materiały. Także cześć!